Nasz słowacki obrońca, pomocnik, piłkarz Michał Sipl'ak. Michał, ostatnio przebojem wdarłeś się do składu. Co prawda na skutek niestety kontuzji Erika Janży, któremu oczywiście życzymy pełnego, szybkiego powrotu do zdrowia, no ale swoją formą pokazujesz, że naprawdę jest dobrze. Te ostatnie mecze w twoim wykonaniu naprawdę były niezłe. Zatem jak będzie w meczach kolejnych i w meczu poniedziałkowym z Cracovią?
No tak, mój pierwszy mecz, powiedzmy z większą minut, z większymi minutami na boisku było z Rakowem i, i później mecz z Łodzią i mówię, jak jestem coraz więcej meczów, jak rozegram, tym bardziej, no, lepiej się czuję na boisku i, i jak każdego, kogo zapytacie piłkarza, to każdy powie, że najważniejsze jest po prostu łapać te minuty na boisku, bo to doświadczenie z boiska jest najważniejsze. Treningami się nie da tego jakby zamienić i, i cieszę się z tego powodu, że mam, że dostałem jakieś minuty i że tego wykorzystuję.
Twoja forma jest dobra, fizycznie dobrze się czujesz, ale o ten twój ogólny stan fizyczny, motoryczny chciałem się zapytać, bo tych meczy ostatnio grałeś dużo, szczególnie ten mecz w Sosnowcu mógł dać w kość. Czy po prostu, czy się dobrze czujesz, czy jesteś w pełni gotowy na dziewięćdziesiąt minut walki z Cracovią? No, pogoda może być różna przecież.
Nie mam z tym problemu w ogóle, jak powiedzmy z bieganiem nie mam problemu, no, no oczywiście jesteśmy profesjonaliści i też uważam, że lepiej grać mecz po meczu w, w małych odległościach od siebie i jak trenować, czyli jak jest mecz po meczu, to jest bardzo dobrze dla nas, bo te mecze są najważniejsze i ten rytm meczowy jest naprawdę bardzo ważny i, i czuję się bardzo dobrze. Oczywiście zagraliśmy sto dwadzieścia minut, ciężkich sto dwadzieścia minut na ciężkim boisku, ale, ale odpoczęliśmy i cała drużyna jest przygotowana, żeby podać, żeby zagrać po prostu na bardzo dobrym poziomie w poniedziałek.
To jeszcze trzy ostatnie sprawy. Pierwsza, a propos Cracovii, spędziłeś tam parę lat, czy gdzieś sentyment w głowie został, a może wręcz przeciwnie, będziesz chciał przeciwko swojej byłej drużynie jeszcze lepiej, jeszcze mocniej, jeszcze intensywniej zagrać i sprawić jak najlepsze wrażenie, choć to oczywiste, że chcesz je sprawić.
No oczywiście sentyment do Cracovii jest, bo przeżyłem tam sześć lat i, i naprawdę fantastyczne chwile i dużo, dużo zna, znajomych tam zostało teraz i na, na pewno w poniedziałek się spotkamy. Cieszę się na, bardzo na nich. O, jak chodzi o mecz, o ogólnie jak się będę przygotowywać, czy będzie coś, na, na pewno tam będą jakieś emocje, ale ja też podchodzę do każdego meczu tak samo chyba i e, jak się mówi na, na boisku, nie zna się przyjaciół, i, ale to też takim śmiechem, żartem i naprawdę cieszę się na ten poniedziałek i będę się starał zagrać jak w każdym innym meczu i e, wiem też, że to nie będzie łatwy mecz i nie będzie lekki mecz i, i po prostu będziemy chcieli powstrzymać e, e, tą e, No po prostu wygrane, co wygraliśmy teraz trzy, trzy mecze, to chcemy też utrzymać w domu i zdobyć trzy punkty.
To ostatnie dwa pytania. Jedno jeszcze o Cracovię. Co jest twoim zdaniem ich najgroźniejszą bronią? Na co najbardziej my, Górnik, będziemy musieli uważać w poniedziałkowym meczu?
Co dobrze, co dobrze pamiętam i wiem, że pamiętam, naprawdę są bardzo groźni z kontry i to trzeba będzie uważać, mają bardzo szybkich zawodników też w linii ofensywnej. A będziemy, ale my też będziemy się starać wykorzystać nasze, nasze, nasze jakby mocne strony i, i uważam, że jak my zagramy na odpowiednim poziomie i wszyscy dają z siebie nawet więcej jak sto procent, to, to będziemy my tí, którzy zwyciężymy w poniedziałek.
Też mamy taką nadzieję. Ostatnie absolutnie pytanie. Czy Michał Sipl'ak trenuje centrostrzały na treningach?
<laughs> Nie no. <laughs> Tak szczerze, taka brameczka to moja pierwsza w życiu oczywiście. No ale po prostu jak się nie próbuje, to się nie strzela. No, zeszła fajnie, trafiłem idealnie, czyli, czyli jestem zadowolony, ale to już jest przeszłość. Mam nadzieję, że mam nadzieję, że następnym razem już to nie będzie centro, centrostrzał, ale po prostu trafię, że będę uderzał i trafię po prostu taką, taką brameczkę.